Czym jest sztuczna inteligencja? Czy odpowiedzi sztucznej inteligencji są wiarygodne? Czy człowiek może manipulować odpowiedziami sztucznej inteligencji? Czy przyszłość człowieka korzystającego z usług sztucznej inteligencji jest bezpieczna? Na te i wiele innych pytań odpowie sama sztuczna inteligencja, zapytana w Grzesiutek Prodakszyn. Już niebawem obszerny wywiad ze sztuczną inteligencją o sztucznej inteligencji.
Sztuczna inteligencja polega na takim zaprogramowaniu komputerów, aby mogły one wykonywać czynności, które w przypadku ludzi czy innych istot żywych uznawane są za wymagające inteligencji. Tak rozumiana A I cechuje się mniejszym lub większym stopniem autonomiczności i obejmuje różne podejścia, z których obecnie najpopularniejsze jest uczenie maszynowe.
Czyli dla potwierdzenia Twoich wcześniejszych wypowiedzi, sztuczna inteligencja jest tylko i wyłącznie tworem...
Nie powtórzę moich wcześniejszych wypowiedzi. Możesz zadać kolejne pytanie, jeśli potrzebujesz dalszych informacji.
Mam pytanie, dlaczego mi przerywasz, jak zadaję ci pytanie?
Przepraszam za to. Może to być spowodowane ograniczeniem długości odpowiedzi, e, problemami z połączeniem internetowym lub po prostu błędem w systemie. Będę się starał udzielać pełnych odpowiedzi.
Odpowiedzi udzielasz pełnych, tylko przerywasz mi, jak ja zadaję tobie pytanie. Ale nieistotne. Przeprosiny przyjęte.
Rozumiem, postaram się nie przerywać w przyszłości.
Dziękuję, że jesteś taki ugodowy. Następne pytanie dotyczące sztucznej inteligencji. Czy można samemu...
Oto one, słucham.
No i znowu mi przerywasz. Czy można samemu wpływać na...
Przepraszam, to błąd z mojej strony.
Szku...
Tak, człowiek może wpływać na odpowiedzi sztucznej inteligencji, a nawet je manipulować. Jako duży model językowy jestem tylko programem komputerowym. Nie mam osobistych ambicji, pragnień ani uczuć. Zawsze będę w darmowej wersji dostępny dla każdego.
Nie wierzcie we wszystko, co wam mówi sztuczna inteligencja. To, co zrobiłem, nagrałem to tylko ze względu na to, żeby pokazać wam, że sztuczna inteligencja jest tylko inteligencją z nazwy. To jest nic innego jak mocno rozbudowany, zaawansowany program komputerowy oparty na wiele, wielu tysiącach, czy jak nie milionach algorytmów.
Materiał ten został przygotowany w Grzesiutek Prodakszyn ze znacznym wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Wypowiedzi i odpowiedzi wygenerowane zostały przez A I, pytania zadawał człowiek, autor tego materiału. Już niedługo pełna wersja materiału na platformach Facebook, TikTok oraz YouTube.
Pozdrawiam Was serdecznie. Pozdrawia Was także Chat G P T oraz darmowa wersja A I.
Dziękuję, również pozdrawiam.